Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dajogzum, a dzisiaj trochę pojeździmy. Natchnęło mnie, aby pokazać Wam trochę coś o technice prowadzenia samochodu. Jest to jedna z prostszych rzeczy, tak naprawdę nie jest się tego trudno nauczyć, ale efekty tego, jeżeli już się nauczymy, są naprawdę bardzo przyjemne. Będę mówić właśnie o revmatchingu, a po polsku międzygaz. Ale zanim pojeździmy, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki, komentarza, ale jeszcze najpierw trochę teorii. O co chodzi w ogóle z revmatchingiem? Teoretycznie nie musi być stosowany powiedzmy w takich samochodach, bo są w skrzyni biegów synchronizatory i teoretycznie one tam pilnują tego wszystkiego. Ale ten RevMatching wziął się przykładowo w motocyklach, nie ma czegoś takiego i tam właśnie kierowca musi sam właśnie manetką sobie podbić obroty, aby wrzucić niższy bieg. I to jest w sumie tyle. I tak samo w samochodzie. Wciskamy sprzęgło, dodajemy gazu troszeczkę, aby podbić obroty, wrzucamy niższy bieg i możemy praktycznie od razu puścić sprzęgło, bo jeżeli obroty na kole zamachowym są już dopasowane do tego, co mamy w skrzyni, to sprzęgło praktycznie nie musi nic robić. Jakie są plusy właśnie takiego revmatchingu? Po pierwsze, no fajnie brzmi, no, no nie mam co tutaj ukrywać, naprawdę to fajnie brzmi, nadaje właśnie takiego charakteru bardziej powiedzmy sportowego, rasowego i trochę wydaje się, że agresywniej może się jeździ, ale to właśnie nie do końca tak jest. Dla mnie RevMatching najbardziej daje to, że redukcja biegów jest o wiele, o wiele, o wiele szybsza oraz płynniejsza tak naprawdę. Wszystko pokażę Wam, jak będziemy jechać sobie samochodem gdzieś tutaj w okolicy. Czyli ogólnie jak wygląda taki RevMatching? Ręka leci sobie na skrzynię biegów, jest na czwóreczce, wciskam sprzęgło razem trochę z gazem, obroty się podbijają i w momencie, kiedy moja lewa noga już kompletnie wbiła sprzęgło do podłogi, wciskam trójeczkę, obroty już powinny być podniesione, wtedy puszczam szybko sprzęgło tak naprawdę i redukcja wykonana. Jest to dużo, dużo szybsze. A jak to wszystko by wyglądało bez revmatchingu? Czyli mamy czwóreczkę, wciskam sprzęgło, zapinam trójeczkę i musiałem powolutku sprzęgłem sobie dopasowywać obroty, żeby nie było takiego szarpnięcia i po prostu żeby też sprzęgła tutaj jakoś nie nadwyrężać. Dobrze, jakie są jeszcze ewentualnie plusy takiego revmatchingu? Z tego jak rozumiem, jak działa sprzęgło, to również zużycie sprzęgła może się zmniejszyć z powodu takiego, że jeżeli dopasujemy obroty na kole zamachowym do tarczy sprzęgła, to sprzęgło po prostu nie będzie musiało mm, ocierać się o koło zamachowe i tym samym mniej się nagrzewa, mniej się po prostu ściera, zużywa. I to jest taka podstawowa zaleta revmatchingu. Czy są jakieś minusy tego? Minusem może być to, Że nie w każdym aucie RevMatching jest tak samo łatwy do osiągnięcia, ponieważ w niektórych samochodach są cięższe koła zamachowe i żeby podbić obroty, trzeba dłużej przytrzymać gaz, żeby wkręcił się i to może być po prostu często też dużym problemem do takiej sprawnej redukcji. Czyli RevMatching najlepiej się sprawuje właśnie w takich autach raczej lekkich, raczej z lekkim kołem zamachowym, tak jak właśnie Mazda M X pięć. I tutaj RevMatching naprawdę fajnie wychodzi, bez większych problemów. Tego też się nauczyłem tutaj i, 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 i serio polecam każdemu chociaż spróbować w swoim aucie coś takiego zrobić. Na początku wydawać się może to trudne, ale z czasem, z wprawą staje się to po prostu odruchowo i nawet nie myślisz, że coś takiego robisz. A co w tym RevMatchingu jest takiego najfajniejszego? Oczywiście to, że naprawdę jest to bardzo efektowna redukcja biegów. Więc nawet dla zasady warto się nauczyć czegoś takiego, bo jeżeli ktoś zauważy, że umiesz dobrze RevMatching zrobić, to naprawdę masz od razu plus dziesięć do szacunku i tak dalej, więc, więc naprawdę fajna rzecz, żeby umieć. Koniec tej teorii, zostawiam to i posłuchajmy, jak to brzmi, jak to wygląda z różnych perspektyw. Jedziemy więc.
Ach, nie ma to jak się przejechać jednak Mazdą. I dlatego właśnie takie coś jest naprawdę <laughs> przyjemne. Można by tak redukować biegi w kółko, naokoło i to się nigdy nie znudzi. Polecam wam spróbować to w swoich samochodach, szczególnie jak macie jakieś takie, powiedzmy, bardziej sportowe, to powinno naprawdę wam fajnie to wszystko wychodzić. Trochę wprawy, trochę popróbować i na pewno za którymś razem wam to wyjdzie i będziecie zaskoczeni, że to jest faktycznie proste i fajnie po prostu to wszystko wychodzi, wygląda, brzmi i tak dalej. Ja powolutku będę kończył. Jeżeli spodobał się film, rozważ subskrypcję, zostaw łapeczkę, skomentuj. Na dzisiaj już tyle. Trochę kilometrów zrobione. Żegnam się z wami. Do następnego filmu i cześć!